Właśnie dobiega powoli pierwsza niedziela Adwentu. W zasadzie, skoro mamy adwent, to możemy nagrać chociaż chwileczkę, malutki pierwszy filmik vlogmasowy. Tak, to twój pierwszy adwent. Mam nadzieję, że fajnie wam będzie z nami w tym adwencie i że chociaż trochę ciekawie i coś fajnego przybliżymy wam z życia tutaj w aktualnym składzie. Czyli ja, Kazik, Stasio, no i może gdzieś tam kiedyś mignie tatun. A tymczasem dobrego adwentu i my już się nie możemy doczekać otwierania kalendarzy adwentowych. A więc trzymajcie za nas kciuki, bo jutro Stasio zdecydował, że będziemy szli na roraty. I czy my się obudzimy? To jest pytanie. Jak pójdzie nam. <laughs> I jak nam pójdzie i czy się wyrobimy i czy Staszek będzie bardzo niewyspany.
Kiedy pada śnieg? Śnieg, śnieg. Kiedy pada śnieg? Kiedy pada
I z tą piosenką do zobaczenia do jutra.
śnieg?